Kapsaicyna.
Chili.
Szczypta Scoville. To jest spotkanie z ostrością.
Spotkanie z ostrością. Witajcie na kolejnym spotkaniu z ostrością. Ja jestem Ivan T.
Ja jestem Sanepid, witajcie serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj mamy na spotkaniu no taką rzecz, można powiedzieć idealną na spotkanie, bo mamy ostre dania. Tylko sprawa jest dosyć zaskakująca, bo te ostre dania mamy od Razora. Tutaj to logo mamy takie, wam pokażę może od razu. Myślę, że wam już dosyć dobrze znane, bo przecież sosy Razora już pojawiały się, bo przecież i to nie raz, na naszych filmach i bardzo je sobie cenimy.
Tak, no. W Polsce już na pewno wyrobiły sobie odpowiednią renomę i markę.
Tak jest. My też zawsze gorąco polecamy, bo yy, uważamy, że obok Dzikiego Billa naszym zdaniem to jest najciekawsza marka ostrych yy, w ogóle specyfików, nazwijmy to tak ogólnie, w Polsce.
Tak, tak,
Przyznam szczerze, że jestem wręcz przekonany, Majku, że gdyby nie to, że dostaliśmy to bezpośrednio od Razora, to pewnie w ogóle byśmy się tym nie zainteresowali, ani nie, nie, nie próbowali tego na naszych filmach, spotkaniach.
pewnie no, pewnie mało prawdopodobne by to było.
Mhm. No ale słuchajcie, właśnie już wspomnieliśmy, Razor się do nas odezwał, powiedział, że podeśle nam tutaj jakieś dania.
Mhm.
My tak nie kojarzyliśmy za bardzo tematu. No i przyjechała do nas paczka, właśnie do końca wiedzieliśmy, cóż to będą zadania. Tutaj właśnie yy, wprowadzili właśnie trzy w sumie dania.
Tak, bo w momencie, kiedy oni właśnie do nas zapisali nam do zadania, oni właśnie dopiero tą ofertę przedstawili na swoim fanpage'u.
Tak. No właśnie, trzy. Dlaczego tu mamy tylko dwa słoiki? Zaraz do tego dojdziemy, ale wpierw wam może przedstawimy, co my tu konkretnie mamy. Proszę bardzo, na początek pójdzie salsa jalapeno. Spróbuję wam tutaj pokazać, przecież widać skład, który i tak potem też yy, przeczytam za chwilę. A tu mamy już spicy sausage stew. Tak samo tutaj widzicie, to wygląda, oczywiście inny kolorek. To jest gulasz.
Gulasz to jest.
Ja.
Przynajmniej sam tak Razor tłumaczy to u siebie na, na Allegro.
Dokładnie. A teraz może jeszcze przeczytam wam tutaj garść informacji o każdym.
Od samego producenta.
Dokładnie tak, tutaj z Allegro bezpośrednio przeczytam.
No bo tam jedynie można kupić online.
Może tam jest... Dokładnie. Tutaj tego można nabyć za dwadzieścia cztery złote.
Drugiego również.
Razor Spicy Salsa Jalapeno to jest to. Ostra zielona salsa z mięsem wołowym łamane wieprzowym, fasolą i paprykami jalapeno łamane habanero. Sposób przygotowania. Zawartość słoika wyjąć na patelnię lub rondel, podlać odrobiną wody i podgrzewać na małym ogniu około dziesięć minut. Podawać z nachosami i kwaśną śmietaną, stosować jako farsz do quesadilli łamane taco lub jako samodzielne danie. Składniki. Łopatka wieprzowa, yy, w nawiasie świnia złotnicka, łopatka wołowa, jalapeno, fasola czarna, fasola czerwona, zielone habanero, cebula, czosnek, olej ryżowy, przyprawy, produkt pasteryzowany, może zawierać śladowe ilości ziaren zbóż, orzechów, sezamu, selera. Też jak Mike wspomniał, za dwadzieścia cztery złote na Allegro Razor Spicy Sausage Stew. Ostry gulasz z kiełbasą wieprzową i batatami w sosie chipotle łamane habanero. Kiełbasa jest przygotowana z mięsa świni złotnickiej według naszego autorskiego przepisu.
Sposób przygotowania. Zawartość słoika wyjąć na patelnię lub rondel, podlać odrobiną wody i podgrzewać na małym ogniu około dziesięć minut. Podawać z ryżem, kaszą, makaronem lub innym ulubionym dodatkiem. Składniki. Kiełbasa wieprzowa Razor, w nawiasie łopatka wieprzowa ze świni złotnickiej, naga jolokia, przyprawy, bataty, chipotle, cebula, pomidory, habanero, czosnek, smalec, cukier, ocet, przyprawy. Produkt pasteryzowany. Może zawierać śladowe ilości ziaren zbóż, orzechów, sezamu, selera. Majku, wyciągnij jeszcze trzeciego zawodnika na stół i powiemy o nim kilka słów. Słuchajcie, w ofercie mamy też tutaj flaki wołowe. Testu z tego raczej nie będzie, no bo flaki dla nas są nie do przełknięcia.
Tak. Nie, no może nawet wiecie, jak oglądaliście kiedyś tam live z takimi ohydnymi przekąskami, tam były flaki, no nie daliśmy rady tego zjeść w ogóle.
No chodziło to o live, gdzie różne... Wybraliśmy specjalnie właśnie różne niedobre rzeczy według nas.
Tak. No.
Niedobre i łączyliśmy to z ostrością na zasadzie takiego challenge'u. Wtedy robiliśmy takie rzeczy. Mamy to już nawet też konsultowaliśmy z Razorem, jakby co, no tutaj też yy, wiedzą, że no raczej my tego nie, nie tkniemy. Mówię raczej, bo na ten moment, jak nagrywamy te słowa, to tutaj no Mike wie, że na pewno tego nie, nie tknie.
No. Nie, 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 nie może.
Ja się zastanawiam, czy...
Nie chcę, żeby to po prostu źle wyszło, że po prostu coś Razor źle robi. Po prostu sama ta potwrawa nie jest w stanie mnie jakokolwiek. No, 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 no nie przełknę tego, moje gardło to nie przełknie.
Nie o co chodzi. Mam to samo z wątróbką, Mike, mam to samo z wątróbką. Kto by tego nie zrobił, ja tego nie ruszę. A teraz pokażę wam, z czym będziemy to jeść. Zastosujemy się do sugestii Razora, żeby tutaj, no wiecie, chcemy zrobić recenzję jak najbardziej rzetelną, naszym zdaniem przynajmniej. Majku, więc pokaż, z czym będziemy jeść pierwszego zawodnika, salsę jalapeno.
To czyli jalapeno, tak. Będziemy to jeść tak jak Razor tam napisał, z nachosami. I do tego oczywiście tam napisali, że będziemy, żeby zastosować kwaśną śmietanę. My akurat kwaśną śmietanę zamieniliśmy na jogurt naturalny, ale powinno być bardzo podobnie. A drugi, drugi tam były tam ryż, makaron, takie sprawy.
Drugi, dokładnie.
My tutaj wybraliśmy opcję z ryżem.
Ryż.
Zresztą nawet sam Razor na Allegro zamieścił, czy na Instagramie też zamieścił fotografię właśnie z tym stew w takim patelni z ryżem, nie?
Tak. Jeszcze zanim tu się dobierzemy do nich, to dziękujemy oczywiście bardzo Razorowi za to, że, że nam przysłał, bo chyba jasno tutaj tego nie wyraziliśmy jeszcze.
Mm, jasna sprawa.
I w tym momencie myślę, że wszystkie potrzebne rzeczy wykonaliśmy, jak chodzi o wstęp, i możemy przechodzić do działania. Zostańcie z nami. Okej, jesteśmy tu z powrotem. Jak widzicie, już mamy gotowe to danie.
Nie. Podczas gotowania wydzielał się taki kwaskowy aromat fajny, przyjemny.
Tak.
Można, można to było skojarzyć z takim jalapeno z konserwy, nie?
Mhm.
Nawet.
No teraz jakby takie bardziej mięsne, takie jakby bardziej klimaty są wyczuwalne, nie takiego jakiegoś kwasu, ale, ale, ale też to jest odczuwalne.
Teraz jest tak mniej, mniej, nie? Tak. Znaczy teraz... Tak, dokładnie.
No wyraźnie widoczna jest tutaj co, no ta fasola.
Jest, ale nie aż tak.
Jakby co tutaj od razu mówimy, że to mamy jeden słoik podzielony na dwóch.
Tak, na dwóch. Na dwóch.
W związku z tym, że będziemy testować tutaj dwa dania, to e, nie chcieliśmy tutaj lecieć za bardzo w dużą objętość, żeby...
No, dokładnie. Spokojnie nam pięćset gramów wystarczy na dwie osoby. Bo nie chcemy, żeby była sytuacja na przykład tak jak w lokalach, na przykład kuchni meksykańskiej, że nie byłeś w stanie dwóch dań zjeść.
E,
<laughs>
dokładnie, dokładnie tak. Smacznego, dobrego apetytu.
Tak. O kurczę. Już taka pikantność mnie zaatakowała w gardło.
Silna, solidna. Czuję taki mięsny klimat.
Wow, pojawiło się najpierw dziwo, tak jakby, takie uczucie jakby ostrości, pikantności niech będzie, okalało zęby najpierw mi pierw, a teraz, a teraz przeszło na język, a gardło takie ciepło, ciepło raczej jest lekkie.
No. U mnie gardło od razu. Aha. A u mnie w ogóle, no. A u mnie właśnie takie, mm. dosyć takie bym mnie, wiesz, przypadkowo sobie całą pieprzniczkę wsypał do gardła, nie? Takie miałem aż silne, takie...
Coś w ten deseń może też czuję, ale...
Czuję też trochę już takie aromaty kwasku się wydobywają. Nie no, ma, ma to moc, proszę Państwa, naprawdę. Mm, dusi trochę mnie gardło.
Wow, no faktycznie takie...
Mm.
Coś trochę mi się to kojarzy, jakby sproszkowana papryka była próbowana też.
Tak, no, coś takiego. Mhm.
Na języku czuję głównie takie odczucia.
Tak. No właśnie.
I też przy gardle. W gardle czuję głównie.
Dlatego właśnie gardla. Dobra.
Ale bardziej na języku.
Czuć ten kwasek jogurta naturalnego i to się bardzo dobrze komponuje.
Dobrze przypomniałeś.
Razor naprawdę ma dobre pomysły. No zresztą oni mają przecież doświadczenie mm, kulinarne przecież.
Kulinarne. Mhm. Wow. Nawet tak fajnie wzmacnia w gardle ostrość.
A.
Nawet podbija mi tą ostrość w gardle, jak tak to próbuję.
To, to, mhm. Daje takie orzeźwienie i ta ostrość e, bardziej taka się staje wyraźna.
Mhm.
Ogólnie jedząc to, przypominają mi się niektóre wizyty w lokalach kuchni meksykańskiej.
Mhm. Mhm.
W, w szczególności mm, Pueblo w Toruniu i w Chimichanga.
Runiu. Tak, zwłaszcza jak teraz sobie tak bierzemy za sugestią Razora ten jogurt też.
No. Mm, mm.
Bo tam też jakaś śmietana na talerzu była, pojawiła się, nie?
Ogólnie właśnie w tych rzeczach są, no, w tej kuchni meksykańskiej dają jakieś śmietany, na przykład do zup czy do czegoś.
Mhm.
Są, mhm. To jest taki nierozłączny element tej kuchni. To wrażenie, że
Sobie spróbuję tak raz wziąć właśnie, bez niczego, tak zupełnie. I zobaczyć, jak to wypadnie.
bez niczego może nie dawałoby takiego efektu jak właśnie z tymi polecanymi sposobem jedzenia tego.
Jak już się to bierze bez tego, bez tego nachosa, to wiadomo, no inaczej się to odbiera.
Mhm.
Nie no, fajnie się to komponuje właśnie.
No. Cały czas ta pikantność się, się u mnie, pikantność, no ostrość już nawet, nawet lekka, opanowała, cały czas się rozwija, ona opanowała całe, u, u, całą jamę ustną w środku.
Mm. Tak, to nie, bo ja to mam wrażenie, że... O kurde. O kurde. A teraz na boki języka daję.
No mnie już, u mnie już właśnie z gardła nawet już się tam zeszło, ale język prze, przepalony jest już nawet.
Aha, takie ciepło. Nie, ja, ja powiem, uuu, teraz nieźle dało. U mnie jakby ona dosyć szybko już maleje. Jak dalej jem, to po prostu jedząc dalej ją wzmacniam.
Mhm, mhm. No, no tak, tak.
Ale nie ma czegoś takiego, że ona się długo utrzy- utrzymuje.
Nie, nie, nie.
To ty masz tak samo, tak?
Mhm.
Nie ma czegoś takiego, że ona się długo sama z siebie utrzymuje. Jakbym przerwał jedzenie, to tutaj w tym wypadku akurat by to pomogło i ona by osłabła zupełnie, mam wrażenie.
Mhm.
Ale jedząc to tutaj tak fajnie się podbija cały czas.
Powiem tak, spokojnie takim jednym słoikiem dałoby się, jedna osoba na, na bank by się najadła, nie? To nie jest takie jakieś wyszukane smaki, nie wiadomo jakie.
Mm, mm.
To myślę, że to jest przez to uniwersalne i nie powinni, raczej znajdzie naprawdę szerokie grono odbiorców, którzy to będzie smakować, nie? Niektóre smaki są tak zbyt orientalne, takie, takie dziwne, że mogą nie przypasować, nie?
Aha. Spójrzcie, zjadłem, widzicie? I ja bardzo pozytywnie to oceniam.
Język płonie, jama ustna naprawdę jest wypalona, wyhajcowana.
A to ciekawe, co mówisz, bo na przykład ja teraz w tym momencie obecnie Już jestem całkowicie, totalnie na luzie, aczkolwiek teraz popiłem wodę, to czuję, że na języku jakby coś się chciało wzmocnić, ale takie, a, lekkie, nie, lekkie, lekkie raczej.
A, no. Jak już brałem te łychy takie większe, to naprawdę już to robiło robotę.
No tutaj to może jeszcze czuć, bo ty dopiero co skończyłeś jeść, a już tak troszeczkę przed tobą.
No. No, a już skończyłem właśnie.
Więc faktycznie.
Dobrze.
Widzimy się za chwileczkę ze stew, czyli gulaszem.
Gulaszu.
Zostańcie z nami. Okej, jesteśmy tu z powrotem, mamy gotowe, już wam pokazuję właśnie, proszę bardzo, tak to wygląda. Ja tu od razu, widzicie, mam i łyżkę, i widelec, bo takie rzeczy to ja jadłbym łyżką, ale Mike stwierdził, że zjemy, yy, powinno się to jeść widelcem, więc ja tutaj w ramach kompromisu biorę i to, i to. Zapach! Jaki zapach?
Zapach, no. Bardzo ciekawy. Na pewno takich czuć klimaty właśnie takiego chipotle.
Mhm. Tak jest.
Mieliśmy okazję jeść w puszce takiego, takie.
Tak.
To jest czuć taki klimat trochę mięsny, trochę nawet taki kojarzący się nawet z bigosem, jak zauważyłeś na początku samego nawet.
Tak. Jak zaczynaliśmy gotować, jak otworzyłem go jeszcze przed gotowaniem, to najbardziej mnie uderzył ten bigos najpierw, a potem dalej wąchałem, też w trakcie gotowania coraz bardziej narastały mi skojarzenia z, właśnie z takim chipotle w zalewie takiej, wręcz takie jakby coś słodkiego też pojawiało się w tym zapachu.
No. No. Tak, tak. Mhm. Mhm. Tak. Są takie też akcenty, no. No.
Mhm. Ale te słodkie akcenty, przypominam, też w tej papryce chipotle, którą próbowaliśmy z puszki, też były takie.
Były, były, były. Były, były takie, no.
W zapachu przynajmniej.
Mhm.
A, ty zaczynasz od ryżu?
Patata wziąłem ewidentnie.
Chyba też. Uuu.
Smakuje trochę jak ziemniaki, po prostu batat.
O.
Bataty są, to są słodkie ziemniaki naszej, nazywane też. Mm.
No tak. Ale jest, kurde, nawet, ej, lekką...
Jest. Czuję taki zapach, smak taki trochę, bym powiedział, wędzenia.
A ja czuję smak paprykowy, powiem ci więcej, nawet czuję smak jakby leciutko ekstraktu, goryczy.
No. Goryczy. Goryczy, właśnie mówię, taki smak wędzenia goryczy.
Mhm.
Zapach, smak jest inny niż zapach.
Daje mi na usta. To powiem nawet więcej, że to jest inna szkoła ostrości chyba niż ta salsa, bym powiedział totalnie.
No. No. No kompletnie inna bajka, no.
Mhm.
To bo mi się to kojarzy to wiesz z takimi klimatami kuchni jakichś rumuńskich, czy jakichś takich innych, bardziej wschodniej Europy.
To też, ale bardziej to czuję, jakbym tu jakiś, nie wiem, dla swojej perspektywy <coughs> w gardło gryzie.
Hmm.
Tej powiem ci, że to jest tak jakbym ja, to jest, ja czuję się mniej więcej tak, słuchaj, jakbym jakiś, jakiś nasz nawet swojski taki bigos z dużym, z mocną ilością ukrojonych takich właśnie fragmentów tych wszystkich, tego mięska, tych innych rzeczy, które tu są.
Węgierski, jakieś kuchnie, czy coś. No. Mhm. Mhm. Mhm.
Mięsa niech będzie, nie będę zdrabniał.
No.
I do tego jakby ktoś dodał <coughs> jakieś kropelki jakiegoś sosu ekstraktowego nawet. Skropił, tak czuję.
No tutaj mieliśmy, jak w składzie, jak słyszeliście, to już był ghost pepper, nie? Czyli silniejsze papryki niż tam. No i to robi robotę, nie?
Nie czuję zbyt wyraziście smaku, znowu, tak jak przy salsie, ale nie mogę się tutaj doczepić, że jest to jakieś złe, no bo fajnie mi się to je.
Nie no, smak czuję wyraźnie. To jest to taki smak ciężki, bym powiedział, nie? Czuć takie, to z kuchnię taką mogę... Jak to gulasz zresztą, czuć taką kuchnię mięsną, wędzoną.
Kurde, na klacie to zacząłem czuć.
Mm. Czuję dużą intensywność papryk, nie? Takich.
No też coś jest.
Ale papryk, bym powiedział, wysuszonych już, nie?
Mhm. O Jezu.
Tak pali język, nie?
Trochę mi oczy zaczynają się załzawiać.
Mm. No, z każdym gryzem, w szczególności przód języka bardzo mocno jest zaatakowany.
Mm. Kurde.
Nie spodziewałem się aż takiej mocy.
Też nie, to jest mocarz.
Powiem wam, że, że rzadko które danie z lokalu jest tak mocne jak to.
O kurde. Miałem teraz chwilę przerwy.
Z lokalu, który nie zastawił na challenge.
Chwilę, no dokładnie. Zrobić coś na challenge, co wtedy jest szajsem pod kątem smakowym.
No.
To nie jest sztuka.
No dokładnie.
A to jest tutaj... No i mówię, ja mówię, że mimo nie ma jakichś dla mnie wybijających się nut smakowych mocno, to...
No dla mnie ma, nie?
To no dla mnie nie ma, ale to kurczę jest dobre.
No.
Przyjemnie mi się to je.
No mi smakuje bardzo.
Smakowo jest to przyjemne, a przy takiej ostrości coś tak smakowo mieć utrzymanego, no jakaś tam gorycz jakby posmak nawet ekstraktowy, coś tak mi się wydaje, że w tym jest, ale kurczę nie jest jakiś...
No. No.
Nie wybija się zbyt mocno.
U mnie akurat, wiesz, ja dużo przemiennie jem tego ryżu z tym, to on nie, nie odczuwam aż tak tej goryczy mocno. Jest, prawda, jest czuć, ale tylko, że to jest taka bardziej paprykowa.
Ja, ja, ja się staram wszystko razem jeść, wiesz?
Ech.
O, i powiem wam, że tak jak zazwyczaj przy jedzeniu ostrego przerwy nie pomagają, tutaj akurat czuję, że mi pomagają i właśnie powrót do tego teraz będzie dla mnie ciężki.
No. Piecze na, na potęgę. Powiem wam ludzie, że to jest ostrość, która spokojnie mogłaby zaistnieć na wyzwaniu ostrości. Początkujący mm. mieliby z tym bardzo duży problem.
Ja się dziwię, że nie mam jakichś helikopterków czy większej ekspresji, bo bardziej to działa.
No ale wyginasz się, nie? Widać po twojej <laughs> twarzy, nie?
No.
Że jest niedobrze.
Mm.
Twarz, bym powiedział, wykrzywiona w bólu.
Mm.
Dobra, zjadłem, jak widzicie. Wypala strasznie. Ja wiem, że teraz będzie jeszcze gorzej. To jest cała taka magia, jak się nie je tego ostrego, to kiedy się palenisku pozwoli pracować, to się dopiero zaczyna.
Mm. Mm. Mm.
Jakby mi ktoś, kurde, rozżarzony pierścień zacisnął języku się czuje.
Eee, ja chyba też. Po tej wodzie.
No, po prostu jakby ktoś jakieś kleszcze, szczypce takie, kurwa, rozżarzone zacisnął i tyle.
A. No ja, ja czuję, nawet nie, że rozważenie, czuję efekt naciskania czegoś na język.
No ja też, ale takiego gorące.
Takiego odrętwienia.
Aha.
Dobrze, moi drodzy, tutaj chyba e, postaram się teraz jakoś to szybko bardzo podsumować jakoś. Czyli zacznijmy może od początku. Salsa jalapeno. E, ja powiem od siebie tak, że było dobrze.
U mnie, bym powiedział, bardzo dobrze było klimaty właśnie kuchni meksykańskiej, bym powiedział, kuchnia meksykańskie w kieszonkowym wydaniu. Ostrość taka przyjemna dla każdego.
Ja się w sumie z tym zgodzę, co Mike powiedział, bo mi, mi ciężko coś, zwłaszcza teraz w tym stanie skasowania po tym gulaszu coś sensownego powiedzieć.
Hmm.
No to może właśnie przejdźmy do gulaszu.
Gulasz, to mega zaskoczenie totalne, ostrość, która przerosła nasze oczekiwania.
Majku,
Mieliśmy, przynajmniej ja miałem, e, bym powiedział, takie przypuszczenia, że może być podobnie co do tego poprzedniego, właśnie tego salsa jalapeno, a tutaj ta ostrość kompletnie wyrwała z butów, nie? Będę określić.
tutaj w sumie smakowo mogę powiedzieć, że kojarzyło mi się to troszeczkę z takim bigosem, aczkolwiek ta... Znaczy nie, że smakowo, może bardziej tak... No nie wiem, coś miało to w sobie z bigosu właśnie, nie wiem, czy bardziej smakowo, czy też zapachowo, ale wiesz, na tym wszystkim gdzieś unosiła się właśnie ta nuta chipotle, bardzo wyraźna.
Tak, była wyraźna, no.
Ale ja najlepiej pamiętam i mnie zaskoczyło właśnie to, że przy pierwszym spróbowaniu już wręcz poczułem coś, co sobie pomyślałem, kurna, czy w tym jest ekstrakt? Aż tak. Mm, aczkolwiek było to oczywiście subtelniejsze o wiele odczucie, niż jakby się jadło coś, co było bezpośrednio skropione, skroplone ekstraktem.
Jakieś akcenty paprykowe też się w tym jak najbardziej pojawiały, co w sumie nie powinno dziwić.
Były.
Aczkolwiek taka całość wydawała mi się też niezbyt wyrazista, ale też przez to jakby to działało jako jej atut. Bo się to dobrze w tym momencie komponowało z tym ryżem, który nomen omen też nie jest wyrazisty, no bo w sumie no, to jest dodatek, jakby nie patrzeć, też baza dań różnorakich.
No.
Ale no kurczę, wyszło to dobrze, ciekawe. Myślę, że to pozwalało, to jak przez to jak to jest skomponowane smakowo, że jakby te wszystkie główne nuty smakowe, które tu powinny występować, są gdzieś tam w tle, one pozwoliły bardzo dobrze pracować tej ostrości, która przy tym też, w związku z tym, że ona się pojawiła, nie było przy tym jakichś takich przykrych akcentów, typu na przykład goryczka, octowość, czy jakieś takie inne bajery, które znamy z sosów. No to akurat wiadomo, to jest danie, więc ciężko to odnosić, ale goryczka mogła się jak najbardziej pojawić, mocna, a ona była tutaj taka, mimo że nawet już mi się kojarzyła z czymś ekstraktowym, była na tyle stonowana, że nie można było powiedzieć, że przeszkadza to w jedzeniu.
No. Nie, ona jak najbardziej się komponowała właśnie, do, dodała, dawała mm, charakteru tej, tej potrawie właśnie.
Ale obie, oba dania oczywiście jak najbardziej polecamy.
Bardzo gorąco polecam, jasne.
Bardzo gorąco polecamy.
Za dwadzieścia cztery złote myślę, że można spróbować jak najbardziej.
Mhm.
I po pierwsze da się tym najeść. Jak, jak widzicie, my się najedliśmy spokojnie, dzieląc te słoiki na pół, nie?
Dokładnie, tak, tak.
No.
Mamy nadzieję, że recenzja Wam się podobała. No i co, my się wszystko wiemy w takim razie. Ja jestem Sunny Pete.
Ja jestem Ivan T.
Dziękujemy jeszcze raz Razorowi za podrzucenie nam tego, bo to bardzo ciekawa sprawa i bardzo miło nam było sprawdzić.
Bardzo ciekawe.
Więc nie trzymamy już Was dalej. See ya!
No cześć.